Siemanko, dzisiaj przyszła taka paka Adidas. Prawilny Sebastianowy, trzy paski są, więc jest szacun. Ja wiem, co tu jest. Dzisiaj dość nietypowo, zazwyczaj przychodzą gry, ale jak sami wiecie, nie tylko na gry człowiek pieniądze wydaje, w naszym wypadku. Zbieramy też inne gówno, którego nikt nie zbiera. A jak zbiera, to bardzo mała liczba osób. Zaraz zobaczcie, co to jest. Pewnie już się domyślacie. Jak nie gry, to coś innego.
Dum, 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 dum.
Stare gazety! Nie, nie, nie.
A?
Oprócz starych gazet zbieramy również kasety VHS i zakupiłem Gwiezdne Wojny. Kurde, nawet w ładnym stanie są, super.
Ładnym są. O, jak się świecą.
O, bardzo ładny stan.
Mi się to podoba, bo świeci.
Dobra, otwórzmy. Są i kasety w środku.
To jest prawdziwe złoto 23-karatowe.
Tak.
Jakby ktoś nie wiedział.
Powrót Jedi, wersja specjalna, pewnie dla upośledzonych downów.
Czyli akurat dla nas.
Tak jest. Czyli pierwsza trylogia Gwiezdnych Wojen na VHS-ie.
Ja.
Ale pudełka wyglądają praktycznie jak nowe. Są w super stanie. Jedynie to jest delikatnie uszkodzone, ale to jest pikuś. Kasety wyglądają jak nówki.
I szczerze mówiąc, ledwo co to widać, kiedy się tak patrzy. Więc
No, kasety wyglądają jak nówki. No, taśma wygląda, jakby w ogóle nie była używana.
może nie było w ogóle.
No, może ktoś obejrzał raz i na tym się skończyło, no.
I tyle, nie?
Dobra, są Gwiezdne Wojny na VHS-ie. Nie przepadam za Gwiezdnymi Wojnami. Cicho, kurwa. To jest dźwięk tego. Tego włochatego.
Którego? Czubaki.
Czubaki.
<laughs> To jest...
Nie, to jest pierdzący Lord Vader.
<laughs>
Nie, Czubaka.
Ale grający na akordeonie.
Ale bardzo fajne wydanie i w bardzo ładnym stanie.
Tak.
Mamy Gwiezdne Wojny. Obejrzymy pewnie. A właśnie, jaka to jest wersja? Czy to jest wersja panoramiczna?
Specjalna, ale co to oznacza?
Oryginalny format obrazu dopasowano do ekranu telewizora, czyli to jest 4:3.
3 w takim razie.
Tak. I teraz czas 120 minut. Ciekawe czy... O, i to jest ta wersja z efektami komputerowymi.
Bo jest Jabba the Hutt już w wersji.
Tak, jako komputerowo generowany ciul. Dobra, tyle. Nara.